Półtorej dekady temu napisałem taką piosenkę, której pierwsze dwa wersy brzmiały następująco.
Nie powiem nie chcę grać, powiem nie chcę chcieć, bo wiem, że chcę grać, nie chcę skończyć jak śmieć.
Nie powiem nie chcę grać, powiem nie chcę chcieć, bo wiem, że chcę grać, nie chcę skończyć jak śmieć. I tak piosenka piosenką, jak to oceniam twórczość moją hip-hopowo, wokalno, muzyczną. Doceniam swój warsztat tekstowy, a jeszcze bardziej merytorykę. Odnotowuję z pokorą, że nie jestem za bardzo muzykalny i nie brzmi to świetnie, super, także tak zawsze się oceniałem jako y, przeciętne, dostateczne, nie ma tam jakiejś siary czy, czy czegokolwiek, um, ale nie robię z siebie, wiem, że nie jestem muzykiem, to jest moja mocna strona, y, że wiem, jakie są moje słabe strony. Natomiast doceniam merytorykę i doceniam w ogóle bardzo fajnie, że to sobie e, ponagrywałem i mogę raz na jakiś czas sobie do tego wrócić, przypomnieć. I tak jak mówię, piosenka piosenką, nie chcę tutaj mówić o mojej karierze e, muzycznej i być <laughs> artystą jakimś tam, robić z siebie nie wiadomo kogo. Jest to bardziej ciekawostka, że mam tam Rihannę na ficie, <laughs> sobie wkleiłem, to mam. Tak jak Rogal ma Nasę na ficie i Madonnę na bicie. Natomiast chciałbym te pierwsze dwa wersety wyekstrapolować do wyzwania, które jest bardzo uniwersalne i obecne u ludzi takich jak my i cała reszta takich jak my. Mianowicie chodzi mi o rzeczy, które jakby chodzi mi o rzeczy, które, których nie chcemy, ale chcielibyśmy chcieć. Tudzież na odwrót, które chcemy, ale chcielibyśmy nie chcieć. I przypominam sobie teraz jeszcze chwilę przed tym, chwilę w sensie już z perspektywy czasu, bardziej rok, dwa, trzy, cztery lata zanim napisałem e, tą piosenkę pod tytułem Jawor nie umie kłamać, to pamiętam, że pracowałem sobie właśnie w hotelu. Często wracam do tych, do tych jakby sytuacji, które bardzo mnie wiele nauczyły albo po prostu coś, no, no, umownie czegoś mnie nauczyły, albo dają mi do myślenia, jak sobie sięgam pamięcią wstecz. I pamiętam, że moja jakaś tam przełożona, jak pracowałem na barze czy w restauracji jako kelner, albo to było to jedno i drugie naraz, ale zapytała mnie się po angielsku coś tam, do you want to bring coś tam, coś tam, albo do you want to zrobić jakiś tam task, powiedzmy, nie? Do you want to wash the glasses, czy do you want to clear the table, czy coś takiego tam, do you want to do this or that, nie pamiętam, nie? I pamiętam, że tak wziąłem to literalnie i powiedziałem do Kate: Kate, no, I don't want to do this. Nie? Jakby powiedziałem, że nie chcę tego robić, ale jak mi powiesz, że mam to zrobić, to wiem, że to jest moja robota i zrobię tą robotę. I o ile to moje literalne podejście spotkało się z <laughs> jakąś tam konsternacją u Kate, to jak dzisiaj sobie patrzę na to, to ja jakby myliłem się, myli, mijałem się z prawdą, mówiąc, że nie chcę tego zrobić, bo jednak no, chciałem to zrobić. Zdarzają się e, sytuacje społeczne, w których właśnie i do, do, do tego jakby bardzo na to pracowałem, żeby po prostu czuć się tam dobrze, czuć się właśnie autentycznie, bezkompromisowo, że, że to daje taką radość, że, że czujesz, że żyjesz tam, człowieku, nie? To nadal są sytuacje społeczne, towarzyskie i inne ogólnie, w których mogłoby się wydawać, że nie chcemy uczestniczyć, czy po prostu będę mówił w pierwszej osobie dla łatwości komunikacji, natomiast podkreślam, że są to bardzo uniwersalne wyzwania, że mogłoby się wydawać, że nie chcę w tym uczestniczyć, że nie chcę się na to zapisać, nie chcę w tym być. Mogłoby się tak wydawać, natomiast po przetworzeniu czasami mam pewność, że nie chcę w tym uczestniczyć i chcę się stąd wypisać, muszę powiedzieć, że już nie chcę w tym być i jaka jest opcja exitu. Ale może się jednak i często się tak właśnie e, dzieje w moim osobistym doświadczeniu, że jakkolwiek mój umysł w pierwszej chwili ma takie wstępnie nie, to później jak się nad tym zastanowię, to ja de facto chcę w tym uczestniczyć. I mówię tu o takiej właśnie, e, takim zjawisku, takim poczuciu powinności, że ewidentnie nie chcę tam uczestniczyć, ale czuję, że powinienem, nie? I to jest bardzo takie y, właśnie mm, taka pułapka, że można pójść na coś i nie być tam obecnym, bo się daje taką właśnie mm, energię takiego, że ja nie chcę tam być, nie? I to jest takie, takie nie w porządku, bym powiedział, zarówno do ludzi, jak i przede wszystkim do samego siebie, że jeżeli nie chcę w czymś być, to praca polega na tym, żeby tam nie być. <laughs> A jeżeli jednak właśnie, i mówię o tym subtelnym takim, takim pomiędzy, że nie jest to oczywiste, że chcę tam być, więc mogę w, uwierzyć mojemu pierwszemu doznaniu, że nie chcę w tym być. I właśnie tak jak powiedziałem, e, przywołałem te wersy, które napisałem e, półtorej dekady temu, że nie powiem nie chcę grać, powiem nie chcę chcieć, tak tutaj Powiedziałbym, że nie powiem, że chcę uczestniczyć w jakimś spotkaniu towarzyskim, tylko powiem, że chciałbym chcieć, chcę chcieć, nie? Ale nie chcę, nie? I teraz co z tym zrobić, nie? I mówię tutaj właśnie, mm, załóżmy, to znowu dobrym przykładem będą zarówno y, sytuacje rodzinne, relacje rodzinne. Dobrym przykładem będzie e, relacja damsko-męska, relacja przyjacielska, gdzie coś się... I, I chodzi mi o te takie sytuacje naprawdę na pograniczu, bo jeżeli ktoś jest właśnie, jak to się mówi, nazwijmy to przemocowy, albo totalnie nie akceptuje moich wyborów i jakby, nie wiem, wpycha mi się z jakimiś roszczeniami, z jakąś presją, to stosunkowo łatwo jest powiedzieć nie dziękuję, nie chcę tego, nie? Problem jest w takich subtelnych sytuacjach, że niby nikt nic mi krzywdy nie robi, a jednak jest coś takiego, co sprawia, że nie ma tam dla mnie radości, nie czuję się wzięty pod uwagę przez ludzi, nie, nie widzą mojej inności, nie widzą i nie, nie, nie honorują, nie akceptują mojej inności czy, czy cokolwiek. No ale też nie są jacyś tacy, tacy dla mnie źli, więc no w sumie mogę tam być, w sumie mogę tam nie być i tak raczej bym wolał tam nie być, ale jest jakieś takie poczucie powinności, że chcę tam być na przykład, nie? No i wtedy jak się, jak się zastanowię nad yy, właśnie nad głębszymi moimi wartościami i nad głębszymi pragnieniami, to o wiele łatwiej mi sobie to przetworzyć w taki sposób, że albo uznam, że kurczę, nie chcę w tym być. Muszę powiedzieć, że nie chcę w tym być, będę zgodny z samym sobą, będę autentyczny i hej. Albo jak zrozumiem, dlaczego chcę być, bo na przykład załóżmy, nie wiem, e, tak jak mówię, sytuacje jakieś rodzinne, że e, jakby wracając na chwilę, jakby co jest atrakcyjnego właśnie w tym, że, że mówię, że są jakby takie sytuacje towarzyskie, społeczne, gdzie, gdzie człowiek czu, czuje, że żyje. A jakby takim głównym czynnikiem jest to, że ten człowiek jest widziany, tak? Jestem widziany, jestem akceptowany, jestem inspirowany przez czyjąś postawę i super, nie? No i właśnie załóżmy, że tych elementów brakuje w jakiejś relacji, ale jednak czujemy jakąś tam powinność właśnie, że, że właśnie komuś zrobimy radość albo przysporzymy komuś smutek, jeżeli się nie pojawimy na jakimś spotkaniu na przykład, no to właśnie tutaj warto wziąć ten czynnik pod uwagę i sobie tak trochę mimo wszystko przekalkulować, bo tak na, na poziomie jakichś takich doznań w ciele bym powiedział, czy jakichś takich właśnie głębszych, głębszego zrozumienia siebie, to właśnie jesteśmy takim kalkulującym algorytmem i może to czasami brzmieć, jak to mówię na głos, że jestem jakiś takim zimnym, chłodnym i tak dalej, ale właśnie nic bardziej mylnego. Ja honoruję to, w czym czuję, że mój organizm jest i po prostu jak sobie kalkuluję, można powiedzieć, i tak honoruję, że to i tak się dzieje, że kalkuluję, ile mnie może kosztować jakiegoś takiego dyskomfortu, czy jakiejś takiej siły woli, którą muszę włożyć w dyscyplinę, żeby uczestniczyć, tkwić w jakimś spotkaniu, w którym yy, właśnie nie bardzo czuję się właśnie widziany, akceptowany i inspirowany. Załóżmy te trzy tutaj takie robocze yy, czynniki. Yy, ile mogę radości? I to, i to zawsze jest takie właśnie, właśnie, jeżeli chodzi o te sytuacje takie pomiędzy, że nikt mnie tam nie uderzy, nikt mnie tam nie okrzyczy. Um, chyba że, no ale to właśnie mówię, zależy o jakim przykładzie mówimy, każdy przykład jest inny. E, ale po prostu, nie wiem, jak sobie to wytłumaczę, że znam swoją rolę w jakimś tam spotkaniu i, i pamiętam, miałem taką raz sytuację, że, że z jednej strony mi się nie chciało tego robić, bo nic tam nie ma dla mnie atrakcyjnego, ani nie będę tam obstawiał e, hazardowych betów, e, ani nie będę walił koksu, ani nie będę jadł serników, to po co ja tam mam być, nie? No ale jak sobie pomyślałem właśnie, o, tak przetworzyłem sobie pierwszą taką sytuację, którą pamiętam tam parę lat temu, tak totalnie zgodnie z tą procedurą, którą staram się tutaj opowiedzieć, to nagle miałem takie poczucie klarowności, że nawet z tymi wszystkimi ewentualnymi dyskomfortami, bo bardzo wiele tych urojonych dyskomfortów, które sobie tworzę, że prawdopodobnie się wydarzą, się nie wydarzają albo się nie muszą wydarzyć, jeżeli podchodzę do sytuacji z odpowiednim nastawieniem, to nagle poczucie jakiejś takiej poniekąd misji, że ja tam jestem nie dla siebie, nie po to, żeby, um, żeby mi było dobrze, żebym ja walił koksy, żebym ja walił hazardy i, i jadł serniki, tylko po to, żeby zrobić komuś przyjemność, to nagle staje się to takie szlachetne, można powiedzieć, takie, takie kurde poczucie czegoś, czegoś większego, że nagle, jak sobie tak to prze, przekalkulowałem, przemyślałem, to znowu, czy ja chcę tam być? Tak, ja chcę tam być. Ja chcę tam być, ale nie chcę dlatego tam być, bo właśnie jest koks, serniki i hazard, tylko dlatego, że będę miał potem poczucie satysfakcji, że po lepszym poznaniu siebie i po lepszym zrozumieniu swoich głębszych przyczyn, ja będę usatysfakcjonowany, że ktoś dzięki mnie poczuł się lepiej. Na przykład, a kosztowało mnie to eh, może posłuchanie jakiejś nudnej historii. <laughs> Mm, faktycznie to są szparagi, no, czy tam coś tam, nie? I czy tam y, zawsze właśnie chodzi mi też o to, że mm, jak się odpuści takie trochę swoje, może trochę takie domyślne, podstawowe oczekiwania, czy po, po podejście, to nagle w, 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 jakby z cytryn można zrobić cytryniadę i, i jakby czasami można odnaleźć właśnie mm, jakąś w tym wszystkim radość, czasami właśnie jak się na to człowiek otworzy, to jednak się z czegoś można pośmiać. Czasami ludzie, którzy nawet nie zrozumieją żartów, to się cieszą, że my się cieszymy i jest tak fajnie i miło, nie? I, i, i właśnie Tutaj te sytuacje społeczne są, myślę, dobrym przykładem, ale tak samo właśnie, nawet może lepiej to będzie zauważyć, jest tak samo z podejściem do diety i treningu, nie? Że nawet, nawet trening, po prostu dźwiganie ciężkich ciężarów samo w sobie jest tak idiotyczne, jest tak po prostu nie chcę tego robić i to no, totalnie debilne, nie? Trzeba być debilem, żeby, żeby podnosić jakieś rzeczy z podłogi i je z powrotem <laughs> jakby tam na tą podłogę dawać. To jest za bezsens kompletnie, konkretnie. Więc czy chcę, tak analogię próbuję tutaj stworzyć, nie? Czy chcesz zrobić ten martwy ciąg? No ewidentnie nie. I tak samo jak mnie zapytała Kate, menedżerka czy tam superwizorka w restauracji w nieistniejącym już hotelu Hay Green w Marsden w West Yorkshire, czy chcesz posprzątać te szklanki, czy ten stół, czy ten stół, <laughs> czy cokolwiek, talerze pomyć i tak dalej. Wydawało mi się, że ja nie chcę tego zrobić, nie? I tak, no wiadomo, wtedy to trochę było w żarcie, że nie, nie chcę tak dalej, I don't want to do this, nie? Coś tam, coś tam, nie? Ale prawda jest taka, że wtedy dla tego, żeby mieć dobrą robotę i żeby jakby robota działała sprawnie i żebym miał gdzie mieszkać, miał swoją bazę w Anglii, kiedy dopiero stawałem się magistrem, hustlerem i tutaj ulubionym młodym człowiekiem, studi- młod- ulubionym młodym człowiekiem pana Wanksa studiującym gambling w Anglii, to de facto w imię tych wszystkich większych rzeczy, które były dla mnie bardzo ważne i zgodne z moimi wartościami, z moimi priorytetami, to tak ja bardzo chciałem pozmywać te gary albo pozmywać ten stół upierdolony. <laughs> Musiałem, nie umiałem się powstrzymać. Przed chwilą się powstrzymałem, teraz już nie. E, Czy posprzątać jakieś, czy wypolerować te szkło, w sensie jakieś szklanki, tego bardzo nie lubiłem. To ja chcę to zrobić, nie? Być może są inne sposoby, które z czasem będę mógł odkryć, jak mogę te same głębsze wartości um, osiągać, czy, czy, czy żyć zgodnie z nimi um, w inny sposób, ale na ten moment nie mam lepszej strategii niż po prostu umyć te, umyć te gary albo podnieść tą sztangę z podłogi po to, żeby mieć najlepszy brzuch i żeby cały internet mi zazdrościł. E, to tak, jakby jak zrozumiem te głębsze jakby przyczyny, żeby po prostu ktoś mi bliski czuł radość, to ja jestem w stanie się poświęcić i zrobić coś, czego na pierwszy rzut oka nie chcę zrobić, ale potem jak sobie przetworzę, to jednak chcę zrobić, nie? Więc e, też właśnie trochę to powiedziałem, a jednak chciałbym podkreślić na sam koniec, żeby tutaj nie było w tym przekazie takiego naiwnego, mm, podprogowego przekazu, że w każdej rzeczy, którą czuję, w której czuję taką presję, że powinienem coś zrobić albo powinienem chcieć coś zrobić, a jednak jej nie chcę, to w każdej takiej sytuacji ja sobie muszę wynaleźć jakąś turbo, jakiś taki trik w głowie zrobić, że jednak chcę to robić i z uśmiechem na ustach być właśnie takim trochę niewolnikiem swojego środowiska, który w piątek i sobotę chodzi pić wódkę, bo jest nieszczęśliwy na co dzień. Absolutnie nie. Właśnie w większości takich sytuacji, jaką obserwuję u ludzi i jakie kiedyś obserwowałem u siebie, coraz rzadziej je obserwuję u siebie, bardzo rzadko bym powiedział, to w większości takich, yy, takich sytuacji, takich jakby środowisk, jedynym słusznym krokiem jest dyscyplinarne wypierdolenie się z tego środowiska, znaleźć najszybsze drzwi, wyjść i nie wrócić, nie? Upraszczając. Więc tutaj chciałbym, żeby to było zrozumiane. W większości sytuacji, jak, jakby, jak, jakie widzę, to, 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 to trzeba wyjść i nie wrócić, po prostu, nie? Nawet nie ma, nie ma co rozmawiać, nie, to już nie ma czasu trenować, to trzeba dzwonić, nie? Po, po Ubera. Um, ale chodzi mi, że jest i będzie pewnie jeszcze w moim życiu i pewnie w twoim, jeżeli czujesz, że ten przekaz, który tutaj się dzieje, w jakimś tam stopniu rezonuje z tobą, że jest bardzo wiele takich sytuacji pośrodku, gdzie, gdzie właśnie nie chodzi mi o to naiwne, żeby się oszukać i chcieć robić coś, czego się nie chce, tylko we wszystkim tym jakby odnaleźć tą drogę do jakiegoś takiego głębszego zrozumienia swoich wartości, swoich priorytetów i żeby przetworzyć te sytuacje, kiedy ciało mówi wstępnie nie, albo mówi po prostu nie, to żeby to nie, kiedy mamy jakąkolwiek wątpliwość albo poczucie powinności, żeby nie, nie mówić nie, nie chcę tam być, albo nie będę tego robił i być takim niemiłym dla ludzi, tylko tak powiedzieć ewentualnie potrzebuję chwilę na to, żeby się zastanowić. Chciałbym może więcej dowiedzieć się, co tam będziemy robić na tym wieczorze kawalerskim oprócz picia wódki. I daj mi chwilę, żebym się nad tym zastanowił, wrócę do ciebie i sobie tak przetworzyć właśnie, czy to jest ta sytuacja, w której ja mam wyjść i nie wrócić, czy jednak mogę znaleźć tutaj jakieś takie głębsze przyczyny swojego, swojej motywacji i jakieś takie wartości i priorytety, które faktycznie długofalowo poprzez bycie w tej sytuacji będą spełniane. Tak? Tak, tak. Także to jest jakby, wydaje mi się, jak sobie na to patrzę, bo sobie dzisiaj trochę przekontemplowałem te, te, ten utwór właśnie Jawor nie umie kłamać i, i, i jakby troszeczkę mi czasu właśnie spędziło mi się troszeczkę czasu na tym, żeby przekontemplować i, i w tym wszystkim właśnie w tej takiej bezkompromisowości, autentyczności, bezkompromisowości w przestrzeni <laughs> bycia autentycznym, po prostu bezkompromisowości w tym, żeby być uczciwym wobec samego siebie, jest coś najbardziej ważnego, najważniejszego w życiu i, i, i to jest coś, czym się chciałem podzielić. Zostawię to tutaj.
A będziemy szli dalej, mam nadzieję, w dalszych temacikach lub nie. Będę przetwarzał to właśnie zgodnie z tym, jakie są moje priorytety, jakie są moje wartości i wierzę, że pójdziemy dalej w taki czy inny sposób. Bardzo dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Yo!